Jestem tym kurierem od tylu lat. Cieszyła mnie ta praca, dopóki nie zaczęły się problemy ze zdrowiem, z plecami, z kręgosłupem i z tym wszystkim. Coraz więcej spaceruję, staram się rozciągać w domu, ale jakoś słabe te efekty. Ale wiem, czym się wiąże na przykład pójście na jakieś dłuższe zwolnienie, na zbadanie się, na zrobienie rehabilitacji, jakichś tam ćwiczeń, jakichś tam zastrzyków, masaży i tego innego. Z jakąś dłuższą przerwą to się wiąże, gdzie w kurierce żaden szef ci tyle nie poczeka na ciebie. Chyba że naprawdę masz zajebistego szefa. Ale nie jestem szczęśliwy ani w Niemczech, ani w Polsce nie byłem i powrót do Polski też tego szczęścia mi nie da. Wiem o tym, bo ja mam tylko jeden cel, który może to szczęście dać. Czasem takie wygadanie się nawet do telefonu i później poczytanie tych komentarzy, bo nie wszystkie są hejtem, niektóre są naprawdę spoko. Od tych normalnych, fajnych ludzi, gdzie rozumieją taką sytuację, że to ci daje motywację jeszcze, żebyś spróbował w tym życiu, że jeszcze coś ci się uda. Że w końcu życie wynagrodzi. Tak to wygląda. Pewnie wiele osób jest nieszczęśliwych za granicą i w Polsce też. Ale dla każdego jakaś tam chwila szczęścia przyjdzie. I albo ją wykorzysta, pociągnie to dalej, albo wróci do tego złego życia, czego nie życzę nikomu. Trzymajcie się, cześć!